Wszystkich. Trzeba pokazać kukurydzę. 2 tygodnie mnie nie było. Tak to wygląda. Coś telefon mi się zawiesza. No i taka właśnie robótka. Jak on to pryska do tyłu jeździ? A, bo nie jedzie opryskiwaczem do przodu, tak jak ja. O, poszedł. Kukurydza do połowy koła. Dobrze, może uda mi się jeszcze coś nagrać z tamtej kukurydzy, co była posiana w ten mulcz. Ale jadę teraz po dziecko do szkoły. Później ćwiczenia dodatkowe, pewnie nic nie wyjdzie. Dobra, to na razie.